dwieście pięćdziesiąt, prawy trzy z drogi i potem lewy trzy od... Wąsko i podjazd. Jestem, dobra.
Pierwsza partia znana sprzed paru lat. Fajny podjazd, potem fajne spadanie przez ileś kilometrów, mega szybko, na dużej koncentracji, a później zmienne warunki. Raz błoto, raz wyrypy, raz szybko. Generalnie jest dobrze. Nadal prowadzimy w klasie.
Prawy, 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 kurwa, przepraszam. Spoko.
Ostatni moment był w sumie bardzo taki dobry, było czuć powoli już zmęczenie, destrukcję samochodu, ale pomimo tego, że żeśmy jechali dużo mniej destrukcyjnie, mieliśmy taki sam czas, także znajomość trasy, znajomość nawigacji dała nam jakby dobre możliwości. W związku z tym jesteśmy na mecie, ukończyliśmy ten rajd, na chwilę obecną w wynikach jesteśmy na pierwszym miejscu. Mam nadzieję, że się nic nie zmieni do wyników oficjalnych i że wygraliśmy Raid of the Champions!